Globalne ocieplenie jest faktem. Jego skutkiem będzie szybkie topnienie lodowców, zwiększenie się poziomu mórz i oceanów oraz wzrost częstotliwości skrajnych zjawisk pogodowych, takich jak susze, powodzie i huragany. Za te zmiany odpowiedzialny jest człowiek, a konkretniej emitowane przez ludzkość gazy cieplarniane. Najważniejsze z nich to dwutlenek węgla, metan, podtlenek azotu i freony. Stanowią one jedynie ułamek procenta składu ziemskiej atmosfery, ale ich wpływ na klimat jest kolosalny. Chcąc przewidzieć, jak postępować będzie globalne ocieplenie, potrzebujemy precyzyjnych danych dotyczących stężenia gazów cieplarnianych w atmosferze. Dokładny pomiar nie jest prosty, ale fizycy radzą sobie z tym zadaniem, używając czułych urządzeń zwanych chromatografami gazowymi. Zobaczmy, jak wyglądają. Chromatograf gazowy swoimi gabarytami przypomina kuchenkę mikrofalową. Jego sercem jest długa na kilkanaście metrów cienka rurka, przez którą przepychane jest badane powietrze. Do tego przepychania potrzebny jest gaz nośny. Jest nim najczęściej bardzo czysty azot. Rurka wypełniona jest odpowiednim materiałem, sorbentem, który umożliwia rozdzielenie poszczególnych składników badanego powietrza. Podczas swojej długiej wędrówki niektóre cząsteczki łatwo przeciskają się przez sorbent i szybko docierają do końca. Inne potrzebują na to o wiele więcej czasu. W ten sposób próbka zostaje podzielona na poszczególne składniki, które następnie są wykrywane i analizowane przez detektor. Ten chromatograf pracujący w Instytucie Fizyki Jądrowej w Krakowie jako jedyny w Polsce służy do pomiaru stężenia freonów. Co pół godziny dostarcza on dokładnej informacji na temat ich zawartości w powietrzu. Jest przy tym niezwykle czuły. Jeżeli wśród tryliona cząsteczek znajdzie się choć kilka cząsteczek freonów, urządzenie zaraportuje ich wykrycie. Powietrze do badań pobierane jest z wysokości dziesięciu metrów nad gruntem. Dlaczego jest tak wysoka? Im wyżej, tym lepszy przewiew i efektywniejsze mieszanie się warstw powietrza. Powoduje to, że pomiar odnosi się nie tylko do naszego lokalnego otoczenia, ale dotyczy również powietrza z większego obszaru. Jeżeli chcemy badać globalne zmiany stężenia gazów cieplarnianych, powinniśmy pobierać powietrze z wyższych warstw atmosfery. Dodatkowo dobrze byłoby odciąć się od miejskich zanieczyszczeń, które zakłócają pomiary. I dlatego idealnym miejscem do takich badań są góry. Na przykład Tatry.
Na Kasprowym Wierchu prawie zawsze wieje. Oznacza to, że wciąż napływa tutaj powietrze z różnych obszarów. Dodatkowo będąc dwa tysiące metrów nad poziomem morza, odcięci jesteśmy od zanieczyszczeń z Zakopanego. Idealne miejsce do badań atmosfery. I to jest właśnie powód, dla którego powstało tutaj najwyżej położone w Polsce laboratorium chromatograficzne. Znajduje się ono w budynku Obserwatorium Meteorologicznego, w którym zostało wyodrębnione specjalne pomieszczenie dla fizyków. Te urządzenia już znamy, to chromatografy gazowe, które na bieżąco mierzą stężenie najważniejszych gazów cieplarnianych, takich jak dwutlenek węgla i metan. Jest z nami doktor Łukasz Chmura, kierownik Obserwatorium Meteorologicznego na Kasprowym Wierchu. Od kiedy prowadzi się tutaj pomiary?
Obserwatorium meteorologiczne powstało w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, dwa lata po wybudowaniu kolejki na Kasprowy Wierch. Natomiast pomiary składu atmosfery pod kątem stężenia gazów cieplarnianych zaczęto prowadzić w dziewięćdziesiątym czwartym roku, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku mierzymy już tutaj, y, gazy cieplarniane metodą chromatografii gazowej, więc w takim trybie quasi-ciągłym.
A ile jest takich obserwatoriów i laboratoriów w Polsce i w Europie?
W Polsce górskich obserwatoriów meteorologicznych są tylko dwa, na Kasprowym Wierchu i na Śnieżce, ale pomiary składu atmosfery pod kątem gazów cieplarnianych mierzy się tylko na Kasprowym Wierchu.
Co nam mówią najświeższe pomiary chromatograficzne?
Przede wszystkim mówią to, że stężenie wszystkich mierzonych tutaj gazów cieplarnianych, ich stężenie w atmosferze rośnie.
Warunki laboratoryjne panujące na Kasprowym Wierchu są jednak dosyć ekstremalne, więc nie sposób zmierzyć tutaj stężenia wszystkich interesujących nas gazów. Ale i na to jest rada. Od czasu do czasu powietrze z Kasprowego pobierane jest do specjalnych, szczelnych, metalowych pojemników. Transportowane są one następnie kolejką linową w dół do Zakopanego, a dalej jadą do Krakowa. Tam, w bardziej zaawansowanych laboratoriach, mierzone jest stężenie gazów, na przykład freonów, których pomiar w surowych warunkach Kasprowego byłby niemożliwy. Co pokazują prowadzone tutaj badania i czy można na ich podstawie powiedzieć, że globalne ocieplenie jest spowodowane przez człowieka?
Obserwatorium na Kasprowym Wierchu jest częścią ogólnoświatowej sieci monitoringu stężenia gazów cieplarnianych w atmosferze i jako takie daje przyczynek do potwierdzenia tezy, że obserwowane zmiany klimatu są spowodowane działalnością człowieka. A z tą tezą zgadza się większość środowiska naukowego, które zajmuje się tego typu zagadnieniami.